Turbo szybka recenzja gry Syberia. Syberia. Przygoda, która mrozi krew w żyłach. Syberia to gra przygodowa, która w dwa tysiące drugim roku podbiła serca graczy na całym świecie. Wcielamy się w niej w Kate Walker, prawniczkę z Nowego Jorku, która zostaje wysłana do ma- małego miasteczka w Alpach, aby sfinalizować sprzedaż fabryki automatów. Szybko okazuje się, że to nie będzie zwykła transakcja, a Kate wplątuje się w niezwykłą podróż, która zaprowadzi ją aż na mroźną Syberię. Co w tej Syberii piszczy? Fabuła gry to prawdziwy majstersztyk. Jest pełna tajemnic, zwrotów akcji i niezwykłych postaci. Kate spotyka na swojej drodze ekscentrycznych wynalazców, zagubionych artystów i dziwaczne automaty, które wydają się mieć własną duszę. A wszystko to w otoczeniu przepięknie ręcznie rysowanych lokacji, które zapierają dech w piersiach. Zagadki, zagadki, zagadki. Syberia to przede wszystkim gra logiczna. Przygotujcie się na rozwiązywanie skomplikowanych zagadek, które sprawdzą waszą spostrzegawczość i zdolność logicznego myślenia. Niektóre z nich są tak trudne, że nawet Einstein by się spocił. Ale nie martwcie się, satysfakcja z ich rozwiązywania jest ogromna. Klimat jak z bajki, ale takiej trochę strasznej. Gra ma niesamowity, unikalny klimat. To połączenie baśniowej atmosfery z nutą tajemniczności i melancholii. Muzyka, grafika i dialogi tworzą spójną całość, która wciąga graczy bez reszty. Czasami można poczuć się jak w filmie Tima Burtona, tylko bez Johnny'ego Deppa w roli głównej. Plusy i minusy, czyli co z tą Syberią jest na rzeczy. Plusy. Wciągająca fabuła, która trzyma w napięciu do samego końca. Przepiękna, ręcznie rysowana grafika, która zachwyca detalami. Niezwykły, baśniowy klimat, który wyróżnia grę na tle innych produkcji. Skomplikowane, ale satysfakcjonujące zagadki logiczne. Sympatyczna i charyzmatyczna główna bohaterka Kate Walker. Minusy. Niektóre zagadki mogą być zbyt frustrujące. Tempo gry jest dość powolne, co nie każdemu przypadnie do gustu. Czasami można się pogubić w lokacjach i nie wiedzieć, co dalej robić. Podsumowując, czy warto wybrać się na Syberię? Syberia to gra, która na stałe zapisała się w historii gier przygodowych. To pozycja obowiązkowa dla fanów gatunków, ale także dla wszystkich, którzy cenią sobie wciągającą historię i piękną oprawę wizualną. Jeśli lubicie zagadki, tajemnice i mroźne klimaty, to ta gra jest dla was. Tylko pamiętajcie, żeby zabrać ze sobą ciepłe skarpety, bo na Syberii bywa zimno. A jeżeli chcielibyście zobaczyć, o co dokładnie w tej grze chodzi, bądź utknęliście w jakimś etapie i nie wiecie, co dalej robić, to zapraszam na mój kanał, gdzie jest cały gameplay z tej przepięknej gry. Do usłyszenia! Link w opisie.